Są wartościowi. Krzywda Zajączkowskiej Hernik, która się wydarzyła w partii patriotycznej, tworzonej przez tego świętego Brauna, który teraz uchodzi za takiego wspaniałego człowieka. Gdzie on był, jak wyeliminowali panią Ewę? Dlaczego on wtedy nie interweniował? Dlaczego dar, nie darł szat? Bo był zainteresowany, bo wiedział, że przegra z nią prawybory. Tak samo Mentzen jest winien. Na razie głosujemy na Mentzena, a potem jak się okaże, jak się okaże, że wygra, to trudno, no to już mu przebaczymy. Ale jak się okaże, że Mentzen, przepraszam, ale jeżeli się okaże, że Mentzen przegra, to będzie winny i ukarany.
Czy mi się wydaje, że... Mhm.
Jaka jest najlepsza kara na Mentzena? Po prostu już go skreślić. Za krzywdę polskiej kobiety. Za to, że polska królewna została zgwałcona w sposób ohydny. Zostały z... Został zgwałcony elektorat. Zostali oszukani patrioci. Konfederacja jest partią, która się deklaruje jako patriotyczna dla ludzi, którzy są prawi, sprawiedliwi, patriotyczni, wierni Polsce. I ci ludzie zostali przez nich oszukani. O ich obowiązkiem jest dostarczyć nam najlepszego kandydata z najlepszych. I obowiązkiem jest nie brać na siebie takiej odpowiedzialności, chyba że trafią i naprawdę zrobią, zrobią super kandydata. Nie zrobili takiego. A była taka kandydatura, ją utrącili. I za takie coś powinny być góry partyjne Konfederacji Brauna czy Konfederacji Mentzena, bo już są dwie konfederacje, powinny być surowo ukarane. Brałeś udział? Brałeś udział w tym, że utrąciłeś? Jak głosowałeś? Brałeś udział, nie popierałeś pani Ewy, czyli kandydatki właściwej? No to teraz się goń, wal się, nie będziesz naszym kandydatem na senatora ani na posła. Precz. To jest właściwa, patriotyczna postawa. Mówię to, proszę Państwa, już jest, jeszcze jest szóstego maja, za piętnaście minut północ, zaraz będziemy kończyli. Natomiast, żebyście Państwo wiedzieli, że no, taka rozgrywka miała miejsce i tutaj trzeba jasno i wyraźnie o tym mówić. Ale teraz zwróćcie jeszcze uwagę na pana Tanajno. Pan Tanajno teraz jest potraktowany tak jak pani Duda. Oni sobie przypomnieli, że Duda złoży, Jolanta Duda złożyła w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku oświadczenie lustracyjne. Nie protestowali, że ona kandydowała, prawda?
Mhm.
Czyli te oświadczenie było ważne.
Tak. Mhm.
I teraz ją ciągają po sądach, że coś nie halo? Po wyborach? Dwa lata? To jest właśnie to samo, co zrobili panu, panu Tanajno. I myślę, że to jest dowód pośrednio, że tymi sprawami gra nie Nawrocki, chociaż tutaj jego rola jest niepodważalna, natomiast on współpracuje. On współpracuje z jakąś patologiczną grupą nieznanych sprawców, a naszym obowiązkiem jako polityków jest pokazać tych nieznanych sprawców i tak samo jak potępiamy tych nieznanych sprawców, którzy utrącili Dobrą kandydatkę, wartość, najwartościowszą, bo teraz jak tak postawimy przy tych trzynastu kandydatach czternastkę, czyli panią Ewę, no to no wybór jest tylko jeden.
Znaczy, no nie, tak.
To jest właśnie ta perła, którą wszyscy mają wybrać.
No,
No i tyle.
twoja perła, ale każdy ma prawo do opinii. Ja myślę, że tutaj jest możliwe, że pani Jolanta będzie.
Znaczy, ja uważam, że jeszcze pani Ewa będzie miała swój czas.
Będzie miała swój czas, natomiast biada tym, którzy zabrali, gdyby nam dali porównywalną kandydaturę do pani Ewy.
Będzie miała swój czas. Mhm. Jeszcze za wcześnie może.
No ale z całym szacunkiem nawet do pana Mentzena, który jest umiarkowany, fajny, taki miły, no naprawdę jest słaby przy niej.
Mhm. Mamy panią Bień.
No naprawdę, no jeżeli ktoś rezygnuje z Zajączkowskiej Herling na rzecz Mentzena i Brauna i doprowadza do sytuacji, gdzie y, stary dziad się kłóci z trzydziestoośmioletnim y, młodzieniaszkiem, y, wtóruje mu y, Korwin, który no tyle razy oszukiwał ludzi, tyle razy oszukiwał ludzi.
Ale ona...
Na y, antyaborcyjnego Brauna y, y, konwencji wyborczej stary aborcjonista Olszański bryluje i nikt nie wiąże faktów. No, no. To, to, to jest śmieszne. No.
Znaczy...
Telewizja Narodowa zawsze wyciągała te śmieszne rzeczy.
Słuchajcie.
Ludzie nam, mi, mi ja, ja wyciągałem te śmieszne rzeczy. One są haniebne i świadczą o tym, jak bardzo my, patrioci, dajemy się wodzić za nos. Coś chciałeś powiedzieć, Krzysztof?
Tak, chciałem unikać tematu popierania jednego czy drugiego kandydata.
Ale to ty mów, to nie, to mów, że ty nie popierasz, że ty robisz swoją sprawę, ale ja popieram, żebyś wiedział, ja jestem zaangażowany politycznie, ja jestem wiceprezesem partii, mam taką opinię, nasz prezes głosuje na Mentzena, ja też zamierzam i wcale się tego nie wypieram, jest już czas w kampanii, kiedy trzeba o tym mówić i
I tak, ja, ja, tak, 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 tak. Twoje, twoja opinia jest twoją opinią, absolutnie, absolutnie ma pełne prawo. Um,
No ja od początku mówiłam tak.
pokazywać, natomiast trzeba pokazywać, jak, to, jak te mechanizmy doprowadziły nas do...
ja, ja się cały czas zastanawiam nad tym, co mówiliście wcześniej. I tak i, i, i z niedowierzaniem słuchałem wcześniej, jak była pani Jolanta Duda. I faktycznie ja pamiętam ten temat, kiedy ją wyeliminowali z gry za same nazwisko, bo mogłaby odebrać te przypadkowe jeden czy dwa procent panu Nawrockiemu.
Mhm.
Ja to pamiętam ten temat. Ale teraz jak patrzę na to, co się dzieje, o czym dzisiaj mówiliście, to myślę, że, że kto wie, czy w tym momencie prezes, yy, naczelnik nie, nie siedzi i nie myśli, czy faktycznie nie zastąpić pana Nawrockiego panią yy, Dudą. No ona by faktycznie mogła tutaj jeszcze wrócić do gry, bo ona nie jest oficjalnie chyba wyeliminowana z kandydowania.
Nie jest.
Tak więc tu wszystko się jeszcze może zdarzyć.
Odbieramy telefony, jest koniec, jest koniec audycji, zaraz tutaj włączę. Yy, zaraz momencik, tak. Włączymy. Włączymy. Yy, chwileczkę.
No to jest
Kurczę, to rój dronów leci chyba.
Tak. Yy, tak, halo, halo, dobry wieczór.
Rój dronów.
Prezes dzwoni.
Dobry wieczór, panie Eugeniuszu, dobry wieczór gościom w studiu.
Dobry wieczór panu.
Dobry wieczór.
Panie Eugeniuszu,